Na okręgu opisano trójkąt równoramienny o podstawie 8. Oblicz promień tego okręgu, jeżeli środek dzieli wysokość trójkąta opuszczoną na podstawę w stosunku 2 do 3. Liczymy od podstawy trójkąta, czyli wysokość trójkąta. Podstawa ma długość 8, czyli to tutaj ma długość 4 i również ten odcinek tutaj do punktu styczności też ma długość 4. Wysokość liczona od podstawy jest podzielona w stosunku 2 do 3, czyli tu jest 2x, tu jest 3x. Do punktu styczności to jest promień, czyli ma długość 2x. Ten odcinek tutaj od tego punktu styczności do wierzchołka oznaczę przez C. No i wyznaczę C stwierdzenia Pitagorasa, to znaczy tak, robię pierwszy sposób. C stwierdzenia Pitagorasa, czyli c kwadrat dodać 2x do kwadratu, to jest 3x do kwadratu, czyli c kwadrat jest 9x kwadrat odjąć 4x kwadrat, czyli 5x kwadrat. Oznacza to, że c to jest x pierwiastek z 5. X pierwiastek z 5. No i właściwie tak tu, bo tu napisałem pierwszym sposobem. Teraz do tego momentu liczę dla jednego i dla drugiego sposobu. I teraz pierwszy sposób, będę korzystał z podobieństwa trójkątów. Ten trójkąt tutaj jest podobny do tego dużego, może literami tutaj oznaczę D i E. Trójkąt DBC jest podobny do trójkąta SEC. To jest tak, kąt prosty, trójkąt jest prostokątny i ten do góry kąt alfa jest kątem wspólnym.
Czyli cecha kąt, kąt. A jeżeli są podobne, to znaczy, że boki mają proporcjonalne, czyli biorę tutaj tą przyprostokątną nieleżącą przy kącie alfa, czyli 4, do przyprostokątnej nieleżącej koło alfa, czyli 2x. Jest tak jak przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, czyli 5x w tym dużym trójkącie, do przyprostokątnej leżącej koło kąta alfa w tym mniejszym trójkącie, czyli x pierwiastek z 5. Na pewno tutaj mogę x skrócić i jak pomnożę, to mam 4 pierwiastki z 5 równa się 10x. A ponieważ mam wyliczyć promień, a promień jest równy 2x, to nie będę dzielił przez 10, tylko podzielę przez 5, czyli 2x jest równe 4 pierwiastki z 5 przez 5. Czyli promień jest równy 4 pierwiastki z 5 przez 5. Teraz drugi sposób. Wykorzystam trójkąt CDB. No i ułożę twierdzenie Pitagorasa, czyli tak, przyprostokątna to jest 5x do kwadratu plus druga przyprostokątna, czyli 4 do kwadratu, to jest przeciwprostokątna, czyli x pierwiastek z 5 plus 4 do kwadratu. Czyli 25x kwadrat dodać 16 jest równy 5x kwadrat dodać 8 pierwiastków z 5x dodać 16. Wzór skróconego mnożenia. 16 się redukuje, czyli jest 20x kwadrat odjąć 8 albo równa się 8 pierwiastków z 5x. Wiadomo, że x jest różne od zera, to jest długość boku, czyli mogę podzielić to obustronnie przez x, czyli 20x jest równe 8 pierwiastków z 5 i to dzielę przez 20, czyli x jest równe 4, 8 pierwiastków z 5 przez 20, czyli x jest równe 2 pierwiastki z 5 przez 5, dzieląc to przez 4, czyli 2x jest równe 4 pierwiastki z 5 przez 5, czyli promień jest równy 4 pierwiastki z 5 przez 5.
Trójkąt równoramienny o podstawie długości 6 i wysokości 4 wpisano koło oraz drugi trójkąt równoramienny o podstawie 8 i wysokości 3 wpisano koło. Oblicz różnicę pól tych kół. No to zrobię tutaj jeden rysunek, wyznaczę promień i potem na tym samym rysunku drugi trójkąt. Podstawa ma długość 6, czyli ten odcinek ma długość 3. Wysokość jest równa 4. Ten odcinek ma długość 3. Cały bok oznaczę B. B do kwadratu równa się 4 do kwadratu plus 3 do kwadratu. O, czyli tutaj znany trójkąt 3, 4, 5, czyli B jest równe 5. Zatem ten odcinek tutaj ma długość 2. Tu mam promień, tutaj też jest promień. No i teraz tak albo z twierdzenia Pitagorasa, albo z podobieństwa trójkątów. Może tutaj twierdzenie Pitagorasa dla tego trójkąta to jest przyprostokątna, czyli r kwadrat, dodać druga przyprostokątna, czyli 2 do kwadratu jest równa przeciwprostokątna, czyli 4 minus r do kwadratu. R kwadrat dodać 4 jest równe 16 odjąć 8r dodać r kwadrat, czyli 8r jest równe 12, czyli r jest równe 12 ósmych, czyli r jest równe 3 drugie. No i teraz drugi z tych trójkątów. Podstawa ma 8, czyli tutaj jest 4 i wysokość ma długość 3, czyli ten odcinek ma 4. 3 i 4, czyli to jest też ten trójkąt o boku 5, 3, 4, 5, czyli tutaj jest 1.
No i też mam tak, promień do kwadratu plus druga przyprostokątna, czyli 1 do kwadratu jest równy ten odcinek, czyli 3 minus r do kwadratu, czyli r kwadrat plus 1 równa się 9 odjąć 6r dodać r kwadrat. 6r jest równe 8, czyli r jest równe 8 szóstych, to jest 4 trzecie. 1 i 1 trzecia, 1 i 1 druga, czyli ten promień jest większy. Różnica pi r1 kwadrat odjąć pi r2 kwadrat to jest pi, ten większy promień, czyli 9 czwartych, promień do kwadratu, odjąć 16 dziewiątych, wspólny mianownik 36, czyli 81 odjąć 64, to jest 17 36. 17 36 pi.